Mógłbym opowiedzieć o tym, jak docierać do dużych firm, tylko potem musiałbym opowiedzieć, że uważam, że na etapie, kiedy jesteśmy małą firmą, to lepiej tego nie robić. Z mojego doświadczenia, kiedy prowadzę mały biznes usługowy, to najlepszym klientem jest klient średni. To jest firma, która ma pieniądze, ale jeszcze nie ma tak wielkiej siły nabywczej, że naszą cenę zepchnie do zera lub ma tak duże mniemanie o sobie, że zabierze nam czasu więcej, niż jesteśmy w stanie na to poświęcić. Przetestowałem to sprzedając ubezpieczenia. Pomyślałem sobie tak, po co ja mam iść do firmy, w której pracuje pięć osób czy osiem i sprzedawać ubezpieczenie, jeżeli mogę iść do firmy, gdzie pracuje pięćset osób. No to jak sprzedam taki wielki kontrakt, no to e, będę mieć dziesięć razy więcej, ach, dziesięć, sto razy więcej pieniędzy niż z tego małego. Tak sobie w głowie przeliczyłem, zacząłem działać i chodzić. E, znalazłem sposoby, e, żeby umawiać się, czy to z prezesami. No, trzeba po prostu bardzo, bardzo mocno się starać, wykonywać dużo telefonów, dbać o relacje, gdzieś tam, nie wiem, zapraszać na obiad. Trzeba się mocno postarać, a efekt, przeliczając czas pracy, jest mizerny. To dużo bardziej się opłaca sprzedać w dziesięciu małych lub średnich firmach produkt i bazować na tym kliencie, niż udawać się do firm, które mają zbyt dużą siłę nabywczą i albo nie dają nam dobrej marży, albo po prostu nas nie kupią, co jest bardziej prawdopodobne. Natura też to sama reguluje. Lew, który poluje na sawannie, on nie poluje na słonia, bo jakby go upolował, no to co on z nim zrobi, nie? <laughs> Zje kawałek, resztę zostawi, no nie da się, nie? To jest problem logistyczny.